Cześć, tu Henryk Szost. Opowiem Wam o trasie na koronny dystans ORLEN Warsaw Marathon 2014. Tak jak w ubiegłym roku, startujemy przy Stadionie Narodowym. Pamiętajcie, aby zająć odpowiednie strefy czasowe i umożliwić wszystkim uczestnikom poprawny start i odnalezienie swoich pacemakerów. Na stuletni most Poniatowskiego podbiegniemy ślimakiem po jego wschodniej stronie. Nie zaczynajcie za szybko. Na trzecim kilometrze trasa prowadzi przez Aleje Ujazdowskie. Z prawej strony zobaczycie m.in. Ambasadę Amerykańską, Kancelarię Prezesa Rady Ministrów, Belweder oraz pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. Po lewej stronie miniecie piękny park w Warszawie, Łazienki Królewskie. Przez plac Unii Lubelskiej przebiegniemy jego wschodnią stroną, wpadając w ulicę Puławską. Piąty kilometr, ulica Goworka. Tutaj przekroczycie pierwszy pomiar czasu. W tym miejscu trasa na odcinku 400 metrów prowadzi z górki, wykorzystajcie to. Pora na ocenę tempa biegu oraz skorzystanie z pierwszego punktu odżywczego. Pamiętajcie o uzupełnieniu płynów, aby mieć energię na dalsze kilometry. Siódmy kilometr. Biegniemy ulicą Jana Sobieskiego w dzielnicy Mokotów. Tu znajdzie się pierwszy punkt odświeżania. Nawodnijcie się i w razie potrzeby skorzystajcie z gąbek nasączonych wodą. Po 8,5 km na ulicy Idzikowskiego zaczyna się 300-metrowy podbieg. W tym miejscu zachowajcie koncentrację i nie dajcie ponieść się emocjom. Zwolnienie tempa biegu na tym odcinku nie będzie miało wpływu na wynik końcowy, tym bardziej, że do końca biegu profil trasy jest płaski lub z górki. Dziewiąty kilometr. Wbiegając na ulicę Puławską, ruszamy w kierunku południowym i zbliżamy się do dzielnicy Ursynów. Na Ursynowie do pokonania czeka 7 km trasy. Będziemy mieli okazję przebiec koło kilku stacji metra, m.in. Służew, Ursynów, Stokłosy i Mielin. 15 km. Tu wzmocnijcie się na punkcie odżywczym. Wolontariusze z pewnością Wam pomogą.
19 km. Rozpoczyna się zbieg o długości 2 km, dlatego rozluźnijcie mięśnie, wydłużcie krok i wykorzystajcie sprzyjający teren do przyspieszenia tempa biegu. Półmaraton. Jesteśmy w Wilanowie. Krajobraz zmienia się z miejskiego w leśny. Sprawdźcie zegarki, czy biegniecie w założonym tempie. Zmieniamy z powrotem kierunek biegu z południowego na północny, co oznacza, że jesteśmy coraz bliżej mety. Przy ulicy Przyczółkowej pobiegniemy 5 km trasą rowerową znajdującą się po zachodniej części jezdni. Na tym odcinku znajdziesz dwa punkty odżywcze i jeden odświeżania. Tutaj wiatr zazwyczaj wieje w kierunku północnym, czyli zgodnie z naszym biegiem. Trzymajmy kciuki, aby 13 kwietnia wiatr nam sprzyjał. W okolicach 28 km ponownie wbiegamy na ulicę Jana Sobieskiego, na której czeka 3-kilometrowa prosta. Pamiętajcie, że w tym miejscu może pojawić się tak zwana ściana, czyli biegowy kryzys. Dlatego nie zapominajcie o uzupełnieniu płynów na punkcie odżywczym zlokalizowanym na 30 km. Na skrzyżowaniu ulicy Czerniakowskiej z Aleją Witosa zachowajcie ostrożność, ponieważ czeka Was ostry zakręt. Pokonajcie go z należytą koncentracją. Na 32 km wbiegamy ponownie na obszar dzielnicy Mokotów. To znak, że meta ORLEN Warsaw Maratonu jest coraz bliżej. Na ulicy Gagarina pobiegniemy jej północną jezdnią i skręcimy w lewo w ulicę Podchorążych. 34 km. Dobiegamy do Łazienek Królewskich, które będą nam towarzyszyć przez blisko 3 km. Uważajcie na ulicę Suligowskiego, ponieważ są tam zainstalowane spowalniacze prędkości. Biegnąc zachodnią jezdnią ulicy Czerniakowskiej skręcamy w ulicę Szwoleżerów. 38 km. Przebiegamy pod mostem Poniatowskiego, którym pokonywaliśmy początkowy odcinek maratonu.
39 km. Wbiegamy na drugi most na trasie ORLEN Warsaw Marathon, czyli most Świętokrzyski z widokiem na Stadion Narodowy. 40 km. Z mostu Świętokrzyskiego skręcamy w prawo w Wybrzeże Szczecińskie, na którym czeka ostatni punkt odżywczy. Warto wzmocnić siły na finiszowe metry. Z Wybrzeża Szczecińskiego wbiegamy zachodnim wjazdem na most Poniatowskiego i skręcamy w lewo w kierunku Stadionu Narodowego. W tym miejscu osiągniesz swój cel i przebiegniesz metę ORLEN Warsaw Marathon. Do zobaczenia na trasie. Henryk Szost.